Cześć, jestem Kasia z north.pl. Pokażę, gdzie znaleźć tabliczkę znamionową w lodówce. W zależności od producenta tabliczka znamionowa może się znajdować w różnych miejscach. W moim przypadku znajduje się wewnątrz komory chłodziarki po wyjęciu szuflady na warzywa. Inne miejsca, w których może znajdować się tabliczka znamionowa, to boczna ściana obudowy lodówki, drzwiczki wewnętrzne oraz sufit. Tabliczka znamionowa zawiera ciąg cyfr, który identyfikuje dany model lodówki. Ma to bardzo ogromne znaczenie w doborze części zamiennych do urządzenia. Dodatkowo na karcie serwisowej mojego urządzenia znajduje się wzór tabliczki znamionowej, który jest szczegółowo opisany. Wszystkie części zamienne znajdziesz na north.pl. Jeżeli chciałbyś zobaczyć jakiś inny filmik instruktażowy dotyczący wymiany części w lodówce, daj znać w komentarzu, może uda nam się Ci jakoś pomóc.